Cześć, ja jestem Mikley, a w ostatnim odcinku omówiliśmy, co skłoniło Subaru do zejścia na ciemniejszą ścieżkę, co robił przez następne dwa lata oraz wydarzenia w rezydencji Roswalla. Dzisiaj kontynuujemy historię Subaru pochłoniętego gniewem, a może raczej powinienem powiedzieć Króla Czystki. Zanim jednak zaczniemy, pamiętajcie o zostawieniu lajka i subskrypcji oraz komentarza, jaką inną historię z ReZero chcielibyście zobaczyć jako następną. Jak dobrze wiemy, Subaru wraz z Pakiem opracowali plan ataku na rezydencję Roswalla i odzyskania Emilii. Jednak śmierć tak ważnej osoby jak głowa rodziny Matters, czyli Roswalla, nie mogła przejść bez echa. Koniec końców Rada Mędrców Luganiki łączy wydarzenia z rezydencji z osobą Króla Czystki i postanawia wysłać Święty Miecz, czyli Reinharda van Astreje, oraz grupę królewskich rycerzy w celu wyeliminowania Króla Czystki. Planują użyć kupca imieniem Otto Suen w celu infiltracji zamku zwanego Pandemonium pod pretekstem dobicia targu. Reinhard atakuje Pandemonium, jednak nie jest w stanie dotrzeć do Subaru. Ten doskonale wie, jak wielkim zagrożeniem jest Reinhard, dlatego też zawsze ma przy sobie swoich najlepszych i najbardziej zaufanych ludzi, Cecilusa i Halibela. Widząc atak królewskich rycerzy, Subaru i Halibel uciekają razem, kiedy Cecilus postanawia stawić czoła Reinhardtowi. Wierzy on, że pokonanie Świętego Miecza sprawi, że stanie się godny tytułu Niebiańskiego Ostrza, czyli tym samym zostanie najpotężniejszym szermierzem w całym świecie ReZero. Nie zważa nawet na to, że już raz przegrał z czerwonowłosym rycerzem. Stojąc naprzeciw siebie, Reinhard dobywa swój smoczy miecz Raid, tym samym uznając Cecilusa za godnego przeciwnika. Wymieniają się imionami i rozpoczyna się walka, której niestety nie jest nam dane zobaczyć. Wracamy do Halibela i Subaru, którzy próbują uciec, gdy ich świat dookoła dosłownie i w przenośni rozpada się. Głównie ze względu na walkę między Cecilusem i Reinhardtem. W trakcie biegu Frederica próbuje zabić Subaru, co jednak jej nie wychodzi. Ten postanawia mimo wszystko oszczędzić jej życie, po czym pokazuje jej ślady po palcach ram na swojej szyi, które pomimo upływu czasu nigdy nie zniknęły. Następnie rozkazuje Halibelowi, aby zabrał ją ze sobą i uciekał. Subaru biegnie przed siebie, aż dociera do rozwidlenia. Tu zastanawiając się, w którą stronę się udać, czuje, jak jakieś ostrze wbija się w jego bok. Zniszczenia, jakie spowodowała walka Reinharda z Cecilusem, pozwoliły Emilii wydostać się z pokoju, w którym była zamknięta. Wychodząc, spotyka jednak Reinharda, który jest widocznie ranny. Możemy więc założyć, że wygrał walkę z Cecilusem. Reinhard próbuje przekonać Emilię, aby ta pozwoliła mu się eskortować do stolicy. Jednak ta odmawia.
Nawet pomimo tego, że jak twierdzi Reinhard, Subaru jest odpowiedzialny za śmierć ponad stu dwudziestu sześciu tysięcy osób, a dokładnie stu dwudziestu sześciu tysięcy siedmiuset dwóch osób. Emilia postanawia zostać z Subaru. Wszyscy doskonale wiemy, jak bardzo O P postacią jest Reinhard. Dlatego też następna scena może nas zaskoczyć. Otóż w tym momencie zostaje on przebity przez lodowy miecz. Mimo wszystkich swoich boskich ochron nie był w stanie tego przewidzieć. Co się stało? Emilia zaatakowała go całkowicie nieświadomie, co pozwoliło jej przebić się przez jego obronę. Nie wiemy dokładnie, jak wyglądała reszta tej walki, ani kto wyszedł z niej zwycięsko. Wiemy natomiast, że Emilia odnajduje w końcu Subaru i próbuje go przekonać, aby ten z nią uciekł. Subaru zastanawia się, dlaczego mimo tego, że wie teraz wszystko, Emilia wciąż chce z nim zostać. Ta mówi wtedy, że jest gotowa mu wszystko wybaczyć i chciałaby z nim umrzeć. W tym momencie w oczach Subaru Emilia straciła kolor. Nie wspomniałem o tym w pierwszej części, ale dwa lata wcześniej, niedługo po wydarzeniach w rezydencji, Subaru stracił możliwość widzenia kolorów. Wszystko, co nie miało koloru, uznawał za fałszywe. Nawet Halibel i Cecilus byli bezbarwni. Tylko niektóre osoby nadal posiadały kolor, jak Beatrice i Emilia do tej pory. Subaru był pewien, że Reinhard również będzie go posiadał, chociaż w jakimś stopniu. Tak jednak nie było. A w tym momencie dziewczyna stojąca przed nim straciła cały swój kolor. W jego oczach stała się fałszywa, niegodna zaufania. Dlatego też Subaru odrzuca ją i ucieka do swojego gabinetu. W gabinecie znajdowało się tajne przejście. Gdy Subaru otworzył drzwi, po drugiej stronie pomieszczenia dało się usłyszeć dźwięk łańcuchów. Znajdowała się tam osoba o różowych włosach i równie różowych oczach, przepełnionych nienawiścią. Kobieta pyta Subaru, czy przyszedł, bo gotowy jest umrzeć. Choć pytanie było zakończone nie jego imieniem, lecz przezwiskiem – Barusu. Tak kończy się historia Natsukiego Subaru, króla czystki, który oddał się w objęcia gniewu. Subaru, którego bało się całe królestwo, który nie ufał nikomu, nawet najbliższym mu osobom. Wow, mam wrażenie, że podzieliłem tą historię w złym momencie, ale trudno. Coś, o czym zapomniałem wspomnieć w poprzedniej części, to to, że po śmierci Rem i zniknięciu Ram, Emilia zrezygnowała z udziału w królewskiej elekcji, przez co też kult wiedźmy nigdy się nią nie zainteresował. Chciałbym jeszcze dodatkowo wspomnieć, że osobą, która dźgnęła Subaru w bok, był najprawdopodobniej Otto. Podsumowując, Wrath If to naprawdę ciekawa alternatywna historia w uniwersum ReZero. I moje podsumowanie mija naprawdę sporo szczegółów, więc jeśli kogoś zainteresowała, mocno polecam przeczytać ją samemu. W opisie wrzucę link do strony, na której można ją przeczytać. Co więcej, jeśli podoba Wam się taki format filmów o historiach pobocznych, nie zapomnijcie zostawić lajka i w komentarzu napiszcie, jakie ich story opisać następne. Pamiętajcie jednak, że w razie możliwości chciałbym uniknąć spoilerów z arku piątego wzwyż, przynajmniej na razie.
Jestem bardzo zaskoczony wynikiem poprzedniej części i przy okazji chciałbym podziękować Konradowi, który podrzucił mi pomysł opisu If Story w komentarzu pod jednym z poprzednich filmów. Okej, na dzisiaj wystarczy. Ja byłem Mikley, to było Re:Zero Wrath If. Cześć!